Transfer z Termaliki Bruk-Bet Nieciecza do Manchesteru City.
Trochę cierpię, że tak powiem, gdzie jest dzisiaj Totolotek, najwyższy podatek, podatek w Europie.
Komuś chyba musi zależeć na tym podatku,
Że tak naprawdę blokowanie stron, blokowanie płatności to nie są skuteczne metody walki z szarą strefą.
że szara strefa wynosi całe osiem procent. Taka no dosyć, powiedziałbym, subtelna różnica.
Milion dwieście tysięcy ludzi, którzy potwierdzają w badaniach deklaratywnych, że regularnie korzystają z oferty nielegalnych operatorów. W zeszłym roku na dziesięć przecinek sześć miliarda złotych z punktu widzenia obrotu.
Uuu.
Jest już zrozumienie po stronie regulatora, że ten G G R powinien być.
Czy wojna, inflacja i wysokie stopy procentowe?
Z tych stu milionów euro w zeszłym roku skoczyć na dwieście pięćdziesiąt, to może wpłynąć na, na ogólne tąpnięcie. O trzydzieści osiem procent zmniejszyła się, zmniejszył się wolumen sprzedaży w ramach punktu sprzedaży.
Czym zaskoczycie swoich klientów na mundialu?
Mamy bardzo rozwiniętą ofertę na super przewagę. osiemnastego to już za, za sześć dni e, włączymy kilka dodatkowych rzeczy.
Dzisiaj moim gościem jest Adam Lamentowicz, prezes firmy bukmacherskiej Superbet. Dzień dobry.
Witam cię, cześć, witam wszystkich.
Czy statuetka, którą wysłałem do Was, się spodobała? Czy w ogóle ją widziałeś?
Oczywiście, że widziałem, stoi u nas w biurze w Katowicach. Staramy się, że tak powiem, jedno i drugie biuro, i warszawskie, i katowickie, upiększyć na bieżąco. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za, za to wyróżnienie i, i w ogóle o pamięć.
Również dziękuję za wysłanie upominków, między innymi rękawicy z podpisem Jana Błachowicza. Bardzo taki prezent, który mi się spodobał. Przeanalizowałem Twoją karierę i od dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku byłeś w Totolotku. W dwa tysiące dwudziestym roku zostałeś prezesem zarządu firmy Superbet. Czyli biorąc pod uwagę ranking, o którym przed chwilą mówiliśmy, przeniosłeś się z ostatniego do pierwszego bukmachera w Polsce. To tak jakby zrobić transfer z Termaliki Bruk-Bet Nieciecza do Manchesteru City. Jesteś tego samego zdania?
Myślę, że Totolotek to była w ogóle piękna historia i bardzo dużo się działo w tym czasie. Tak? Te dwa tysiące, od dwa tysiące dwunastego roku, a tak naprawdę dołączyłem do grupy Intralot, wtedy właściciela Totolotka w dwa tysiące jedenastym. To był bardzo intensywny okres i udało nam się wyprowadzić Totolotka na bardzo sensowną pozycję rynkową przed, przed transakcją sprzedaży. Więc te osiem dziewięć lat pracy Naprawdę uważam, że bardzo owocny, świetny zespół. Mieliśmy jeden podstawowy problem produktowy i, i nie mieliśmy też mocy finansowej, więc zrobiliśmy to, co mogliśmy w ramach Totolotka i, i że tak powiem, osiągając ten poziom około trzeciego, czwartego bukmachera, zaczęliśmy szukać, szukać kupca na spółkę. Po sprzedaży do, do grupy Gauselmann, że tak powiem, moja, moja ścieżka z tą, z tą firmą się zakończyła, ale uważam ten, ten rozdział za naprawdę super, super rozwijający i, i, i świetna płaszczyzna, bo nikt tak nie, nic tak nie scala zespołu i nie buduje zespołu jak, jak praca, że tak powiem, z wieloma trudnościami, więc na pewno chciałbym, żeby historia Totolotka się dalej toczyła kołem i um, trochę cierpię, że tak powiem, gdzie jest dzisiaj Totolotek i mam nadzieję, że, że nowe otwarcie będzie dla tego brandu i w ogóle dla tej firmy, że tak powiem, udane. Wiadomo, że prawdopodobnie pod innym brandem ta, ta spółka finalnie, finalnie będzie funkcjonować, więc troszkę szkoda. A, a Superbet, Superbet to wspaniała jest przygoda. Powiem Ci szczerze, że po sprzedaży Totolotka mentalnie zakończyłem, że tak powiem, plany bycia operatorem bukmacherskim w Polsce. Dużo mnie właśnie Totolotek i później ta sprzedaż kosztowała zdrowia i, i takiego, że tak powiem, no zżyłem się z tą firmą, więc mm, skoncentrowałem się na innych rynkach. Ale, ale Superbet i Sasza Dragic jako, jako założyciel i, i w ogóle cała struktura i, i, i team, jaki jest w ramach Superbetu globalnie, zachęcił mnie do tego, żeby, żeby jednak wrócić do Polski i, i być operatorem i uważam tą decyzję za, za naprawdę udaną. Fajnie, fajnie nam idzie i mogę powiedzieć, że ten, ten zespół jest, jest naprawdę super, który udało nam się stworzyć. A, a, a to jest tak naprawdę na co dzień najważniejsze, w jakiej atmosferze pracujemy, że jest to wspólne, wspólne nasze dzieło i z tego czerpię, powiem Ci, naj, największą radość na co dzień, więc dobra decyzja, nadal wyczerpujący odcinek, bo, bo, bo Superbet trochę późno, że tak powiem, zaczął podbój polskiego rynku, więc musimy odbudować, nadgonić stracony czas, ale, ale idzie nam bardzo fajnie i to, i to napędza nas wszystkich.
Powiedz mi, Superbet to nie tylko firma w Polsce, a blisko na trzydziestu rynkach działacie. Zatrudniacie około trzy i pół tysiąca pracowników. Co wyróżnia rynek polski i z jakimi problemami musicie mierzyć się tutaj, z które na przykład nie, masz, nie mają wasi koledzy za granicą, na innych rynkach?
No to jest, <laughs> że tak powiem, bardzo, bardzo trudne pytanie, właściwie bardzo dobre pytanie i jednocześnie nie ma na niej jednej odpowiedzi. Polski rynek ja osobiście uważam za jeden z trudniejszych rynków na świecie i na pewno jeden z najtrudniejszych w Europie, jeżeli nie najtrudniejszy. I to jest spowodowane tym, że zarówno mamy najwyższy podatek, podatek w Europie, który powoduje tak naprawdę nierówną walkę na co dzień z szarą strefą, więc to jest podstawowy problem. Drugi problem, jaki mamy, to to, że mamy tylko tak naprawdę jeden wertykał, czyli tylko i wyłącznie sport betting. Oczywiście uzupełniony od dwa tysiące siedemnastego roku o gry wirtualne, ale, ale mimo wszystko i troszkę później o, o, że tak powiem, zakłady wzajemne na, na gry karciane, ale mimo wszystko gro to jest sport betting. Natomiast na większości rynków świata sport betting i kasyno online idą, idą razem i, że tak powiem, powodują dużo łatwiejsze zarządzanie firmą i zarządzanie jej ryzykiem finansowym, kursami, płynnością. Dodatkowo mamy, tak jak już wspomniałem, przez, przez ten element bardzo wysokich obciążeń fiskalnych cały czas bardzo dużą szarą strefę, więc tak naprawdę bijemy się jako dzisiaj dwudziestu trzech operatorów o relatywnie nieduży rynek z punktu widzenia N G R-u, czyli tego, co zostaje po wypłatach i zostaje po zapłacie podatku od gier, więc typowy czerwony ocean, czyli dużo firm, mały N G R i, i, i przede wszystkim produktowo wąska, wąska specjalizacja sportowa. Na innych rynkach, gdzie jednocześnie jest kasyno online albo w punktach są maszyny slotowe, to powoduje, że zarządzanie tego rodzaju firmą ma wiele płaszczyzn i, i dużo łatwiej jest planować przepływy finansowe.
Wspomniałeś o podatku obrotowym. Powiedz mi, komu zależy na podatku obrotowym w Polsce? Bo dla mnie to jest nielogiczne. Wiemy, że w innych krajach ten podatek się nie sprawdził i że podatek G G R działa. Liczne publikacje również na to pokazują, więc dlaczego nie możemy po prostu przejść na ten podatek? Czy są po prostu jakieś lobby hazardowe? Komuś chyba musi zależeć na tym podatku, bo no przeszli, przeszlibyśmy na ten bardziej korzystny.
Powiem ci tak, z jednej strony to jest pozostałość tego, że my cały czas bazujemy na ustawie hazardowej z dwa tysiące dziewiątego roku, czyli zrozumienie, że tak powiem, przez regulatora, że sport betting, czy zakłady bukmacherskie versus gry loteryjne, które mają ustawioną matrycę i, i wiadomo, jaka jest wypłacalność, nie była tak rozbudowana w dwa tysiące dziewiątym roku. Nie było też online, nie było live bettingu, nie było wielu innych rzeczy. I ta pozostałość się za nami ciągnie już bardzo, bardzo długo. Rzeczywiście w międzyczasie praktycznie cały świat przeszedł na podatek od G G R-u i ta, ten polski problem, że tak powiem, podatek od, od obrotu jest tylko w kilku krajach i zawsze jest to zazwyczaj około dwóch, maksymalnie pięciu procent od obrotu. Przykłady Niemiec, Austrii. Natomiast jeśli chodzi o, o gro świata, no to jest podatek od G G R-u ze świetną, średnią stawką dwadzieścia dwa procent. No i jest, tak jak zresztą powiedziałeś i potwierdzamy to wieloma opiniami, wieloma badaniami i, i benchmarkingiem innych krajów, że tak naprawdę blokowanie stron, blokowanie płatności to nie są skuteczne metody walki z szarą strefą. Jedyna naprawdę realna i skuteczna metoda to jest samoregulacja rynku, czyli doprowadzenie do tego, żeby ten podatek od G G R został wprowadzony. To pozwoli też firmom łatwiej funkcjonować, a do tego konkurować z szarą strefą i klienci samoczynnie, że tak powiem, przeniosą się do, do legalnych operatorów, bo klienci chcą grać legalnie, to, ale to też jest tak, że wiele teorii ekonomicznych już to potwierdziła, że jeżeli za, za wysoko podnosimy poprzeczkę podatkową, czy to V A T-u, czy akcyzy, czy innych podatków pośrednich, to w ten sposób rośnie szara strefa, bo kli-, bo klienci zaczynają szukać, szukać alternatyw.
Tak zwana krzywa Laffera wskazuje.
Dokładnie, dokładnie.
Dobrze, wspomniałeś o szarej strefie, że klienci jednak chcą grać legalnie, to powiedz mi, czy macie jakieś szacunki, ile ta szara strefa wynosi, bo spotkałem się z opinią Ministerstwa Finansów, że szara strefa wynosi całe osiem procent, a agencje analityczne twierdzą, że jest to bliżej sześćdziesiąt procent. Taka no dosyć, powiedziałbym, subtelna różnica.
No, różnica jest, różni-, różnica jest olbrzymia i, i my zdecydowanie bazujemy na prawdziwej analityce i badaniach przeprowadzonych przez różne firmy. I, i to jest zarówno raporty United Nations Global Compact, N I K U, Ernst and Young, nawet H dwa Gambling, które jest tak często cytowane przez Ministerstwo Finansów. Wszystkie te firmy wskazują na problem szarej strefy i, i, i generalnie e, szacunki e, są pomiędzy dwadzieścia, siedemnaście, osiemnaście procent i to są najbardziej optymistyczne szacunki, e, do sześćdziesięciu procent, ale też są analizy, które mówią, ile klientów naprawdę jest w szarej strefie i ta firma H dwa Gambling, która mówi właśnie o tych siedemnastu do osiemnastu procentach, jednocześnie mówi, że jest potwierdzone ponad milion dwieście tysięcy ludzi, którzy potwierdzają w badaniach deklaratywnych, że regularnie korzystają z oferty nielegalnych operatorów. Milion dwieście tysięcy ludzi to jest olbrzymia populacja, olbrzymia populacja klientów, więc to wskazuje, że zdecydowanie mamy problem bliżej pięćdziesięciu, pięćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu procent. I, i, i stąd jakby oczywiście jest dużo lepiej niż było, bo pamiętajmy, że e, przytoczyłeś dwa tysiące dwunasty rok. Tak, jak, jak, jak pierwszy raz rozpocząłem swoje działania na polskim rynku hazardowym, to mieliśmy szacunki, że jest dziewięćdziesiąt dwa procent rynku w szarej strefie. Więc oczywiście można mówić, że, że pięćdziesiąt siedem procent szarej strefy, która, że tak powiem, wynika z większości badań, to jest oczywiście dużo lepiej, ale w, w wymiarze kwotowym rynek legalny również urósł w międzyczasie z niecałych dwóch miliardów złotych do dzisiaj w zeszłym roku na dziesięć przecinek sześć miliarda złotych z punktu widzenia obrotu.
Tak, tak. Uuu.
Więc w zeszłym roku cały rynek bukmacherski w Polsce to był dziesięć przecinek sześć miliarda złotych. Już nie, nie dotykam tematu kasyna online, ale, ale sama bukmacherka, więc jeżeli mówimy, że te pięćdziesiąt procent jest w szarej strefie, czyli mówimy o, o obrocie e, circa pięć miliardów złotych, które jest tylko i wyłącznie w bukmacherce, um, więc jest, jest to znaczna kwota i, i stąd wskazujemy, że zarówno doprowadziło wprowadzenie podatku od G G R na, na poziomie, który by najlepiej na średnim poziomie europejskim, to spowodowałby powiększenie legalnego rynku, migrację z szarej strefy bez generowania nowego popytu, bo tak naprawdę ci klienci tam są, potwierdzają to w deklaratywnych badaniach. Pamiętajmy, że w deklaratywnych badaniach ci ludzie są często świadomi, że to oni są potencjalnie narażeni na karę kodeksu karno-skarbowego, więc to też jest tak, że potencjalnie część osób nie potwierdziła w ramach badania deklaratywnego, że korzysta z nielegalnych operatorów. Więc problem jest duży, problem jest duży i, i robimy bardzo, bardzo wiele, żeby cały czas go nagłaśniać.
I robimy badania, organizujemy prezentacje w ramach spotkań parlamentarnych, piszemy pisma do Ministerstwa Finansów, uczestniczymy w ramach pracy grupy roboczej United Nations Global Compact, jeśli chodzi o walkę z szarą strefą. Po to, żeby ten dialog na temat rozwiązań cały czas był aktywny, bo ja mam takie wrażenie, że jest już zrozumienie po stronie regulatora, że ten G G R powinien być, natomiast bukmacherka, hazard, ustawa hazardowa, no niestety jest trochę tematem tabu i, i często jest tak, że mierzymy się z tym, że dużo chętniej ktoś się zajmie właśnie akcyzą czy V A T-em, a nie podatkiem od gier, mimo że one wszystkie są w tej samej kategorii podatków pośrednich i można by podejść do nich na takich samych zasadach.
Długo trwa te zrozumienie tematu przez Ministerstwo Finansów, ale miejmy nadzieję, że kiedyś dobiegnie końca.
A teraz mały przerywnik. Jeżeli jesteś osobą związaną z zakładami bukmacherskimi i chcesz opowiedzieć o swoich doświadczeniach, to wyślij maila ze zgłoszeniem na adres bukwberecie małpa gmail kropka com. A kto wie, może to Ty będziesz następnym gościem na kanale. A teraz wracamy do odcinka.
W dwa tysiące dwudziestym roku wasz obrót, wasz przychód to dwadzieścia milionów euro. Rok później już sto milionów euro. Jak będzie wyglądał ten rok i przyszły? Czy wojna, inflacja i wysokie stopy procentowe wpływają na wartość, na wartość wnoszonych zakładów przez graczy?
Znaczy tak, zakładam, że rynek, rynek w tym roku urośnie o jakieś piętnaście do dwudziestu procent versus zeszły rok. Mamy, mamy mistrzostwa, ale tak, dla nas no to też jest tak, że my bardzo dużo zarówno pracy, jak i inwestycji wkładamy aktualnie w polski rynek i celujemy, żeby ten rok zakończyć obrotem około dwieście pięćdziesiąt milionów euro, czyli z tych stu milionów euro w zeszłym roku skoczyć na dwieście pięćdziesiąt i mamy też bardzo ambitny plan co do przyszłego roku. Zakładamy, że ten rok skończymy jakimś udziałem, ponad dziesięcioprocentowym udziałem w polskim rynku i staramy się ustabilizować na trzeciej pozycji z punktu widzenia wielkości jako, jako trzeci bookmacher. Przyszły rok to dalej budowanie na tej bazie i, i dalsze inwestycje w produkt, w rozpoznawalność marki i w różne aktywności marketingowe. Natomiast z punktu widzenia sytuacji geopolitycznej, tak, na pewno, na pewno powiem Ci, że to jest sytuacja bez precedensu, tak duża dwucyfrowa inflacja, element poczucia zagrożenia, wiele trudności, które, z którymi klienci mogą, że tak powiem, mieć starcie w najbliższych miesiącach, powoduje, że, że myślimy o tym i, i, i zastanawiamy się, jak, jak będzie wyglądał przyszły rok. Bo ten rok to jeszcze jest tak, że ludzie mogli, nie wszyscy ludzie mogli jeszcze odczuć tą inflację, są mistrzostwa, te, te zwiększone raty kredytowe, tarcza antyinflacyjna. Jeszcze nie wszystko, że tak powiem, nie każdy element tych problemów makroekonomicznych wiele osób odczuła. My jesteśmy branżą rozrywki i
Która nie jest pierwszą potrzebą.
która nie jest pierwszą potrzebą, dlatego ja traktuję to tak, że jest pewien budżet na rozrywkę i w ramach tego budżetu jest i piwo z kolegami, i, i pójście do restauracji, i pójście, nie wiem, na kręgle z rodziną czy z kumplami i jednocześnie jakiś budżet na, na zabawę w zakłady sportowe, więc tak, to, to może wpłynąć na, na ogólne tąpnięcie, ale, ale, ale przyszłość pokaże. Na pewno w tym momencie zakładam, że na tej fali, na tej fali mistrzostw i, i jeszcze, że tak powiem, ten rynek w Polsce urośnie, ale przede wszystkim urośnie w rynku online, ponieważ już widzimy jakby tendencje mocno spadkowe, jeśli chodzi o obroty dla całej branży, nie dla nas, ale dla całej branży, jeśli chodzi o retail i dla, na punkty sprzedaży, choćby, nie wiem, czwarty kwartał zeszłego roku do pierwszego kwartału w tym roku o trzydzieści osiem procent zmniejszyła się, zmniejszył się wolumen sprzedaży w ramach punktów sprzedaży. Więc to jest bardzo duży, bardzo duży cios, co oczywiście biorąc pod uwagę koszt gazu, prądu, to też może wpłynąć tak, że, że coraz mniej punktów, punktów naziemnych będziemy w Polsce obserwować. A za tymi punktami są franczyzobiorcy, rodzinne biznesy, więc to też nie jest tak, że, że nie powinniśmy o tym myśleć i, i, i się zastanawiać, że to po prostu wyparowuje nie wiadomo gdzie, tak? To, to też jest ważny element i ważny kanał sprzedaży. Więc podsumowując, przyszły rok dla nas na pewno bardzo aktywny, bardzo ambitne plany, natomiast z punktu widzenia końca tego roku i, i, i w ogóle makroekonomicznej sytuacji, tak, zakładamy pewne wahnięcia i, i, i zastanawiamy się zarówno jaka będzie moc złotego, bo my akurat jako część dużej grupy międzynarodowej no wszystko przeliczamy w euro i, i swoje budżety sprzedażowe i, i, i budżety marketingowe, więc zastanawiamy się po prostu z punktu widzenia ewentualnego presji na, na wartość złotówki, jak i presji na portfele klientów.
Czym zaskoczycie swoich klientów na mundialu?
No, już część, że tak powiem, naszej, naszych promocji jest, że tak powiem, otwarta, widoczna, czyli mamy i, i, i loterię Super Strzał i, i mamy bardzo rozwiniętą ofertę na super przewagę, czyli jakby naszą funkcjonalność, która rozlicza, która rozlicza mecze przed ich końcem, jeżeli następuje przewaga jednej, jednej z drużyn. I niedługo, niedługo wejdą kolejne, kolejne promocje, które, które myślę spotkają się z dużym, jakby z dużą aprobatą klientów. Nie chciałbym ich zdradzać w szczegółach, koncentruję się, dlatego się koncentruję na tym, co jest dzisiaj dostępne. osiemnastego to już za, za sześć dni włączymy kilka dodatkowych rzeczy, więc prosiłbym o chwilę cierpliwości. Konkurencja też nie śpi, więc musimy, że tak powiem, dochować tutaj tajemnicy do, do momentu uruchomienia wszystkiego.
Okej, poczekamy.
A ty poczekaj na drugą część wywiadu z Adamem Lamentowiczem, która pojawi się na kanale w przyszłym tygodniu. Tymczasem zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić tego i innych odcinków. Spójrz również na opis filmu, gdzie znajdziesz wiele pożytecznych informacji. Serwus!